Jak powiedziałem już, życie w miesiącach letnich toczyło się nad Wisłą. Były ładne łąki, trawiaste plaże, kąpieliska jako takiego nie było, przynajmniej do lat 60., bo w 60. może drugim roku uruchomiono schronisko strzeżone. Ratownikiem był pan Pleszyński i można było się kąpać na terenie Glinianki. Glinianka powstała w wyrobisku po wybranej glinie i pewnego dnia naruszono wody gruntowe i w ciągu jednej nocy wyrobisko zostało zalane. To jest obecna glinianka, która istnieje do dzisiaj. Woda była czyściutka, bo to wody gruntowe, ale była bardzo głęboka, były miejsca bardzo głębokie. Wiem, że nawieziono trochę piasku, utworzono plażę i od tej strony, od strony mostu, <clears throat> tam było w miarę płytko i tam można się było kąpać. Były wytyczone akweny, na których mogły przebywać dzieci, a później ci posiadacze kart. Przy okazji można było u tego ratownika też zdobyć kartę i ja chyba w 64 czy 5 taką kartę zdobyłem.